Piękny wóz. Proszę, no właśnie.
Wszystko jest prowadzone automatycznie do.
1 września, początek roku szkolnego, Inspekcja Transportu Drogowego podejmuje starania i działania, które każdemu z właścicieli autobusów, którymi wykonuje usługi dowozu dzieci do szkoły, uświadamia, że kontrola stanu technicznego tych pojazdów pracujących, przewożących dzieci nie tylko w stacji kontroli, stacji diagnostycznej, ale w trakcie wykonywania tych zadań na drodze jest nieuchronna. Bardzo dziękuję tutaj przede wszystkim na ręce pana Alwina Gajadhura, szefa Inspekcji Transportu Drogowego, wszystkim inspektorom dziękuję za kolejny rok wytężonej pracy, a wszystkim rodzicom, także dyrektorom szkół, nauczycielom chciałem potwierdzić, że i tym razem żaden, mam nadzieję, z autobusów o złym stanie technicznym nie będzie wykonywał usług przewozowych. A z kolei właścicielom autobusów właścicieli autobusów pragnę poinformować, że i tym razem kontrola stanu technicznego autobusów jest nieuchronna dzięki działaniom i staraniom Inspekcji Transportu Drogowego. Dzięki tym inicjatywom rok do roku, nie tylko w czasie rozpoczęcia roku szkolnego, ale również, jak już wcześniej mówiłem, na początku wakacji, ferii zimowych, stan techniczny autobusów, w których przedsiębiorcy wykonują usługi, stale wzrasta, poziom stanu technicznego stale wzrasta i tak odnotowaliśmy bardzo istotną różnicę w stanie technicznym autobusów wykonujących usługi między 2019 i 2020 rokiem.
Po raz kolejny rozpoczynamy akcję Bezpieczna droga do szkoły. Inspektorzy transportu drogowego, szczególnie w godzinach porannych, będą kontrolowali stan techniczny autobusów dowożących dzieci do szkół. Będziemy sprawdzali również uprawnienia kierowców, przewoźników oraz trzeźwość prowadzących pojazd. Te kontrole będą odbywały się albo w godzinach porannych po dowiezieniu dzieci do szkoły lub w godzinach wczesnopopołudniowych przed odjazdem autobusu sprzed szkoły. Nie będą to kontrole w trasach, tak aby nie utrudniać dzieciom dojazdu do szkół. Pan minister Adamczyk powiedział jedną ważną rzecz. W porównaniu do 2019 roku, w 2020 roku zatrzymaliśmy dużo mniej dowodów rejestracyjnych niesprawnych autobusów szkolnych, ale jednak były zatrzymywane te dowody, dlatego te kontrole są potrzebne.
Rok temu we wrześniu inspektorzy przeprowadzili 1346 kontroli autobusów szkolnych na terenie całego kraju. Zatrzymaliśmy 78 dowodów rejestracyjnych, z tego w 33 przypadkach pojazdy były w tak złym stanie technicznym, że zostały niedopuszczone do dalszej jazdy. To jest rzeczywiście mniej niż w 2019 roku. Ja bym chciał, żeby w tym roku ta liczba jeszcze się poprawiła. Niestety pierwsze dni pokazały, że w dalszym ciągu są zatrzymywane dowody rejestracyjne. 1 września na Podlasiu było skontrolowanych 6 autobusów szkolnych. W 3 przypadkach zostały zatrzymane dowody rejestracyjne i wydane zakazy dalszej jazdy. To były poważne usterki, wycieki płynów eksploatacyjnych, niesprawny układ hamulcowy, zbyt zużyty bieżnik opon. W jednym przypadku wyciekający płyn eksploatacyjny, olej z silnika był zbierany do plastikowej butelki pod pojazdem. Kolejne kontrole 2 września na terenie województwa dolnośląskiego. 29 skontrolowanych autobusów szkolnych, w 4 przypadkach zatrzymane dowody rejestracyjne, 2 pojazdy unieruchomione. Jeden z pojazdów 30 sierpnia przeszedł pozytywnie kontrolę na stacji diagnostycznej, takie badanie okresowe, a 2 sierpnia miał poważne usterki, zatem zawiadomiliśmy również organ, który sprawuje nadzór nad stacjami diagnostycznymi o tym, że najprawdopodobniej to badanie zostało przeprowadzone w niewłaściwy sposób i niewłaściwie zostało poświadczone, że pojazd jest sprawny technicznie. Zatem takie kontrole będą prowadzone podczas całego roku szkolnego. Rodzice, dyrektorzy szkół mogą nas o takie kontrole poprosić. Należy skontaktować się z właściwym wojewódzkim inspektoratem transportu drogowego. Inspekcja Transportu Drogowego będzie cały rok dbała o to, aby te dowozy dzieci do szkół przebiegały w bezpieczny sposób.
Nasze codzienne obowiązki szkolne już od wczoraj i tak mamy nadzieję do końca roku szkolnego zaczynają się od drogi do szkoły i ta droga jest bezpieczna i za to bezpieczeństwo i troskę o bezpieczeństwo w czasie drogi do szkoły bardzo dziękuję panu ministrowi, panu generałowi, wszystkim inspektorom Inspekcji Transportu Drogowego, którzy o to się troszczą. Ale chcę zwrócić uwagę na to, co bardzo dobre i pozytywne, bo o ile dobrze zapamiętałem z wypowiedzi pana generała, na ponad 1300 kontroli w 70 przypadkach były nieprawidłowości, a to oznacza, że to jest około 5%. A to oznacza, że w 95% przypadków rzeczywiście przewoźnicy wykazali się przestrzeganiem przepisów prawa I troską o bezpieczeństwo uczniów w czasie przejazdu do szkoły. Za to również dziękuję wszystkim przewoźnikom, wszystkim kierowcom, wszystkim firmom, które trudnią się przewozem dzieci do szkoły, za to przestrzeganie przepisów prawa i troskę o bezpieczeństwo, która jest niezwykle, niezwykle dla nas ważna. Dziękuję również panu generałowi za wszystkie inicjatywy edukacyjne, za te lekcje online, które prowadziliśmy i prowadzić będziemy, za lekcje w szkołach, które będziemy prowadzić wspólnie po to, żeby ta świadomość dotycząca bezpieczeństwa ruchu drogowego wśród dzieci i młodzieży cały czas wzrastała. To się przełoży również na ich zachowania później w życiu dorosłym.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę gościć w Tarczynie, ale szanowni państwo, ja tu przyjechałem dlatego, że mam wielką sympatię dla Tarczyna. Od 30 lat z panią burmistrz współpracowaliśmy, jeszcze wtedy, kiedy pani burmistrz była dyrektorem szkoły, świetnym dyrektorem szkoły, teraz jest świetnym burmistrzem. Jak państwo widzicie, efekty dobrej gospodarskiej pracy, bo pani burmistrz jest dobrym gospodarzem, są takie, że mamy nowe szkoły, nowe drogi. Jak tu przyjechałem 30 lat temu do pracy, Tarczyn był taką wioską, można powiedzieć, dość zaniedbaną. Dzisiaj jest miastem, jest piękne, jest nowoczesne, jest też nowy urząd gminy wybudowany przez panią burmistrz, nowy ośrodek kultury. Także Tarczyn rozkwita, można powiedzieć, pod dobrą gospodarską ręką pani burmistrz. I chciałem też podziękować panom ministrom za przyjazd, bo tutaj w takich właśnie małych gminach jest potrzebne wsparcie, ponieważ oczywiście małe gminy nie mają dużych budżetów i do tej pory z takiego programu elektrycznych busów dojazdu do szkoły mogły korzystać duże miasta, bo miały duże pieniądze na wkład własny. A my postanowiliśmy umożliwić też małym gminom, żeby mogły w sposób nowoczesny, ekologiczny dowozić dzieci do szkoły. I jestem przekonany, że pani burmistrz tutaj, pokazując, jak dobrze się gospodaruje, również z tego programu będzie mogła skorzystać.
Ponieważ te nasze drogi, które w pobliżu jest ulica Warszawska, tak jak Państwo widzicie, jest bardzo trudną drogą, gdzie jest duży ruch, ale mamy współpracę z policją, mamy współpracę z Strażą Miejską, z rodzicami, także jest to bezpieczna droga dzieci do szkoły, za co bardzo pięknie chcemy podziękować panu ministrowi infrastruktury, panu ministrowi edukacji narodowej. No i bardzo się cieszymy, że pan generał, pan minister Inspekcji Transportu Drogowego jednak dba o to, że nawet do takich małych gmin, jaką jest gmina Tarczyn,
Proszę nie być skromnym, pani burmistrz, to nie taka mała gmina.
przyjeżdża do nas i właśnie czuwa nad tym, żeby nasze dzieci dotarły bezpiecznie.
Podciągniemy. Proszę podjechać bliżej tam.
Cieszę się, że ten krokodylek będzie potwierdzał, że pan dba w sposób znakomity o stan techniczny pojazdu, a szczególnie o bezpieczeństwo tych dzieci, które są panu powierzone. Panie ministrze, proszę o wręczenie tego krokodylka.
Niniejszym wręczam panu tego krokodylka.